Cześć Tetrusy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie vlog z życia Tetrusa, taka aktywna rehabilitacja. Pokażę Wam, ile trzeba włożyć wysiłku, ile trzeba włożyć przygotowań, żeby przejechać się w fajną trasę przystaweczką. Także zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj Wam tak trochę poopowiadam, pokażę Wam właśnie, ile muszę się przygotować, żeby przejechać się w trasę przystaweczką. Generalnie wszystko zaczyna się już dzień wcześniej. Sobie szykuję sprzęt i tak dalej, sprawdzam, czy wszystko jest ok, bo ten vlog będzie o tym, że pokażę Wam, jak to wszystko sam ogarniam. Jestem w stanie to zrobić, zajmuje to dużo czasu i generalnie jedna rzecz, której bym na przykład nie dopatrzył dzień wcześniej i będę miał niezrobioną, może mnie wyeliminować z jeżdżenia lub z przesiądnięcia się na drugi wózek. No bo jednak Tetrus, jak będzie coś niezrobione, no to ja tymi tetrołapkami nie zrobię tego. Dlatego ja muszę mieć wszystko dostosowane, przygotowane, wszystko idealnie. Także dzisiaj będzie użyta deska, będzie użyty drugi wózek, będzie użyta przystaweczka i o wszystkim muszę sobie wcześniej pomyśleć. Także tutaj nie można się spieszyć, wszystko trzeba przemyśleć. Mam bidonik, włożę sobie bidonik. No, bidonik też musi być specjalny. O, widzicie, zahaczam za paluszek i już mamy. Jeszcze muszę odłączyć ładowarkę, bo wczoraj była podłączona. No to ją odłączam. Ja mam nawet ładowarkę przystosowaną. Mam taki uchwycik od kolegi Rafała, który zajmuje się chwytakami. Wydrukował mi taki uchwycik. Na trytytki go przypiąłem i już jest mi łatwiej wyciągnąć lub włożyć taką ładowareczkę, bo już jest łatwiej nakierować. Jednym paluszkiem tutaj trzymacie i możecie sobie nacelować. I już taki sposób, nie wiem, to jest koszt kilku złotych, już Wam pomaga wykonywać kolejną czynność, kolejną tetraczynność.
Pokażę Wam, że nawet mam przystosowany kask. No bo jak mam ubrać kask i go sobie tutaj zapiąć, skoro ja nie mam chwytu i ja fizycznie nie jestem w stanie złapać tych tutaj klamerek, no nie? No to jak to sobie zrobiłem? Dostosowałem oczywiście, przerobiłem, także on jest na stałe zapięty, ale on jest na takich gumeczkach. I to wszystko się naciąga. I na przykład taki kask, żeby teraz ubrać za brodę, o, i pstryk. I mam kask ubrany. A był taki czas, że właśnie jak miałem to nieprzerobione, no to już to eliminowało mnie z jazdy, no bo jak miałem sobie ubrać kask, jak nie mogłem go zapiąć. No ale to założymy na końcu. Dobra, to picie mam. Włączę sobie zasilanie, sprawdzę, czy jest prąd. Dobra, napięcie jest, full. Mamy 100%. Włączę sobie jeszcze głośnik Bluetooth, bo później jak już będę siedział, to będzie mi ciężko. A teraz mogę sobie go włączyć i później jak wyjadę w trasę, to puszczę sobie muzyczkę. Głośniczek mam tutaj w schowku z boku. On jest podpięty do USB, także ładuje się cały czas z baterii od przystawki. Okulary są, także haki mam zapięte. Także teoretycznie mogę już przesiadać się na drugi wózek i później z wózkiem zapinać do przystawki. Także dobra, teraz zapraszam Was do przesiadania się na drugi terenowy wózek. Tutaj mam drugi terenowy wózek. Rama tego wózka ma 20 lat, to jest niemiecki stary, poczciwy Voyager, to są lata 2005, także jest niezniszczalny, więc zawieszenie fajnie pracuje. Jak widzicie, kółka już nie wiem ile ma, jest 2000 może przejechane, zero oznak zużycia, aczkolwiek jest większe zużycie prądu, to pamiętajcie o tym, jak będziecie zakładać większe koła, że jednak ten zasięg o jakieś 15-20% nawet się zmniejszy, nawet 20%, tak. Także uważajcie na to, bo jeśli Wam teraz już brakuje prądu, no to na tych większych kołach będzie lipa. No, a tu hamulce trzytłoczkowe, Pantera, pełna hydraulika. Hehehe. Jeśli masz takie, to zostaw lajka, komentarzyk. No, dzięki. Pierwsze co, to muszę jeszcze włączyć światełko, bo jak już będę jechał, no to już tego światełka nie włączę, bo ja tutaj nie dostanę. Także zawsze muszę pamiętać o tym, żeby najpierw sobie włączyć światełko.
Tetrusowi wszystko schodzi kilka razy dłużej. Dobra, światełko jest. To, że ten wózek stoi tutaj przy Mercedesie, to też nie jest przypadkowe. A zaraz wam powiem dlaczego. I myślę, że słabi tetrusi szybko załapią, o co chodzi. Po pierwsze, chodzi o to, że jak się przesiadam, to żeby przypadkiem mi się nie przesunął wózek. Bo ja będę się przesiadał po desce. Jeszcze tak, zostawię sobie telefon. Zawsze mam telefon przy sobie z smyczą skierowaną w dół. Także w razie jakbym się przewrócił na ziemię, to leżąc na ziemi ja już nie jestem w stanie wstać, ani się nawet podnieść do siadu, ale jak ta smycz będzie mi wisiała nisko, to jakoś się tam, wiecie, na plecach doturlam i złapię za smycz, zwalę sobie telefon, no i wtedy będę w stanie po kogoś zadzwonić. A tak to, gdyby cały telefon leżał na biurku, no to nie będę go w stanie ściągnąć. Już to przetestowałem, już tak kiedyś na ziemi leżałem. Telefon był wysoko, no i niestety trzeba było kilka godzin leżeć. No ale to takie życie Tetrusa. No i to ustawienie nie jest właśnie przypadkowe, ponieważ przy przesiadaniu ten wózek mi się nie odsunie. Wiadomo, te hamulce nie są jakieś takie mocne, dlatego właśnie wolę, żeby tam prawe koło było dostawione do samochodu. Dobra, hamulec jest. Kolejna sprawa. Pamiętajcie o dobrej poduszce. To wiadomo, że siedzi się na wózku i trzeba mieć dobrą poduchę, ale do jazdy przystawką musicie mieć naprawdę dobrą poduchę i zawsze sprawdzić wcześniej, żeby było odpowiednie ciśnienie. Ja niestety wtedy, co biłem rekord 200 km na przystawce w ciągu jednego dnia, zrobiła mi się odleżyna na guzie kulszowym. No niestety, mimo że mam duże koła, które są dosyć miękkie, mimo że mam zawieszenie w wózku i jeszcze miałem pneumatyczną poduszkę, no to i tak gdzieś ta odleżyna się zrobiła.
Wiadomo, podskakuje się na dołkach i tak dalej. Tyłek jest kościsty. No i niestety, ale wtedy zrobiła mi się odleżyna. Także już nie robię takich długich tras, tak jak wtedy to było 200 km. Dzisiaj nie wiem, plan jest na 50 km, 70, no zobaczymy. Myślę tak pojechać stąd na Sandomierz, w Sandomierzu na rynek, może jakiś loda zjeść, później wrócić nad jezioro Machowskie i zobaczymy co dalej, ile mi to czasu zajmie. Na razie tak myślę o 50 km. No nie wiem, dzień jest długi, dopiero się dzień zaczyna, jest bardzo ciepło, może zrobię więcej, ale jak wam wcześniej powiedziałem, nie chcę robić za dużo też kilometrów, wolę jechać trochę wolniej i ten tyłek oszczędzać, bo niestety, ale później trzeba znowu będzie kilka miesięcy leżeć w łóżku. Dobra, hamulce zablokowane, poduszka ustawiona. No i teraz będzie działać się magia. Widzicie, mam taką deseczkę specjalnie dostosowaną. Wrzucę też Wam filmik niedługo, jak taką deskę zrobić. Generalnie nie mając jakichś tam narzędzi. Pokażę Wam, jak to wyciąć z tektury, a następnie wrzucić to do programu i wysłać do firmy, która Wam to wytnie. Także zrobię osobny odcinek o tym. I generalnie to każdy Wam to wtedy zrobi, nawet małe dziecko odrysuje mazakiem, wytnie nożyczkami, a resztę zrobicie sami przez komputer i przez program. Także fajna sprawa. I teraz właśnie pokażę Wam, jak przesiadam się po tej desce. No bo ja nie mam chwytu, nie mam prostowników. Żeby się przesiąść, to muszę blokować łokieć i tak na prostych rękach, ale ja generalnie... O, to jest mój cały ruch. Ja nawet tyłkiem nie drgnę, no nie ma szans bez prostowników. Także no, Tetrus musi kombinować, ale wiele rzeczy da się zrobić sposobem i właśnie w tym filmiku pokazuję Wam, jak poprzez właśnie taką aktywną rehabilitację, bo to jest aktywna rehabilitacja. Ja sam coś robię, coś ćwiczę, tu muszę się podnieść, tu muszę się przesunąć, tu muszę zapanować nad spastyką, no bo jednak trzeba fajnie te nogi ułożyć, bo jak źle ułożycie nogi, to też się nie przesiądziecie, bo jedna wam noga gdzieś tam pójdzie, druga się zablokuje i co? I staniecie i jest problem. Także tu wszystko musi być dograne na tip-top, nawet musicie wyczuć spastykę. Także ustawiam się pod kątem Jak widzicie, deska jest tak wyprofilowana. Tu ma wyprofilowanie na błotnik, tu na duże koło, tutaj na wózek od Pantery, tutaj jest tetra, że mogę sobie włożyć rękę. I ta deska jest tylko dostosowana do tego wózka i do tej Pantery. No. O, i źle podjechałem i muszę podjechać jeszcze pod większym kątem, żeby to wszystko zagrało i żeby się nic nie wysuwało. Dobra, zobaczymy teraz, że mogę się głową podeprzeć o biurko. A co ciekawe, nawet gdybym się za bardzo wysunął. O, i spadł mi telefon. No ale muszę go podnieść, bo jak będę siedział znowu na tamtym wózku, to go nie podniosę. No nie wiem, zobaczymy, spróbuję. No nie mam chwytu, ale mam smycz i może złapię paluszkiem za... O, za kółko. Dobra, na kolana. Dobra, powoli sposobem, teraz za rączkę. Cyk do góry. No i takie rzeczy się mogą wydarzyć i już jest kicha. Ja w razie czego mam tutaj chwytaczek blisko, to nawet gdybym mi spadło coś małego, to wtedy biorę sobie chwytaczek i podnoszę to chwytaczkiem. Także widzicie, no to tak się nie da z dnia na dzień wszystkiego przystosować. To są lata ciężkich treningów, wiele pracy, wiele rzeczy trzeba było właśnie przystosować, przerobić, pomyśleć. No i okej, zsuwam powoli nogi. Dobra, spastyczka działa. Powoli. Wszystko trzeba robić powoli, bo i przemyśleć. O, widzicie? I jest teraz też fajna dźwignia. I powoli mogę ten tyłek dźwigać. Dobra.
Jeszcze dekunię nogę. Teraz muszę tyłkiem skoczyć na deskę. O. Coś mnie trzyma. O kurczę. Spastyka. Gdzieś mi się w biodrze to trochę blokuje ta noga. No dobra. Nie lubię siedzieć na tej desce, bo jest twarda. Ja mam twardy tyłek i mnie tak wygina. No ale jakoś trzeba dać radę. I teraz przydaje się biurko, bo gdzie wspieram się kolanem. Jakby nie to biurko, to już bym leżał na ziemi. A tak to wsparłem się kolanem. No teraz rękę wsadziłem z tyłu. O! Jest.
No. Od razu mi ciśnienie na pewno trochę podskoczyło do góry. Bo to takie jest, powiem wam, poziom ekstremalny tego przesiadania się. No ale to wiecie, to ja to dziesiątki razy próbowałem z asekuracją. To nie jest tak, że pierwszy raz to robię, bo to nawet na moim kanale już jest taki filmik, jak się przesiadam. Dlatego pierwszy raz zawsze robiłem z asekuracją, że ktoś stał obok mnie, że w razie czego, jak coś było nie tak, to po prostu mnie złapał. Albo jak na przykład coś nie mogłem zrobić, to na początku asekuruję. Asekuracja, czyli taka pomoc, no nie? Ale w sensie, że ty się przesiadasz, ale gdybym na przykład zaczął lecieć, to bym mnie złapał, no nie? No i tak próbowałem, próbowałem dziesiątki razy, jak nie setki. No i widzicie, dzisiaj jestem w stanie zrobić to sam, aczkolwiek jest to bardzo ekstremalne i jedna, nawet najdrobniejsza czynność może mnie wyeliminować, bo gdyby tutaj, nie wiem, spastyka mnie złapała i ta noga nie dostawiłaby tutaj do szafki, tylko by poszła w tamtą lukę, no to też bym leżał. Mimo że głową bym się oparł tutaj o blat, no ale noga by mi uciekła i też bym nie dał rady, bo ręce mam słabe, niestety, ale na rękach bym się nie utrzymał. Dlatego widzicie, że trzeba kombinować i dobry pomysł wam może sporo ułatwić. Nie trzeba tego robić siłowo. Po to właśnie ktoś wymyślił narzędzia, żeby sobie ułatwiać. A ja wymyślam tetra narzędzia, które mi właśnie pomagają w moim tetra życiu. Dobra, teraz muszę jakoś wózek odsunąć, bo przecież muszę się dostać do kamerki i jeszcze odjechać. No dobra, tutaj odblokuję sobie. Ojejku, co ja robię? Dobra. No, jazda tym wózkiem też jest ekstrem, ponieważ on ma duże koła. Jest ciężki, bo ma zawieszenie. Poruszanie się tym wózkiem jest mega trudne.